Mentoring Olimpijski to projekt, który łączy ze sobą uczniów szkół ponadpodstawowych i absolwentów studiów ekonomicznych, którzy są w naszym projekcie mentorami. Pozwala nawiązać im wyjątkową więź i przekazać wiedzę, umiejętności, doświadczenie w tematach najbardziej frapujących właśnie osoby stojące przed wyborem swojej przyszłej ścieżki zawodowej.
Nasi mentorzy to byli olimpijczycy, osoby niewiele starsze od uczestników programu, które odniosły liczne sukcesy zarówno na swojej drodze akademickiej, jak i w karierze zawodowej. Ale co najważniejsze, są to osoby chętne i gotowe do przekazania swojego doświadczenia.
Celem jest przede wszystkim inspiracja młodych uczestników programu do samorozwoju, a dla mentora i dla mnie osobiście jest to okazja do refleksji nad własną ścieżką edukacyjną i zawodową.
Chciałbym, żeby uczestnicy wynieśli takie przekonanie, że rzeczywiście mają dużo możliwości, że teraz są w takim okresie, gdzie mogą robić dużo różnych rzeczy i żeby sobie trochę to też mogli uświadomić, że tak naprawdę kończąc liceum i wchodząc na studia, tych ścieżek jest bardzo wiele i oni teraz mogą tak naprawdę przebierać w możliwościach. Chciałbym, żeby to wiedzieli i wybrali te, które ich najbardziej interesują.
Bardzo często młodzi ludzie, szczególnie na poziomie liceum, nie mają dostępu do wiedzy eksperckiej, akademickiej, mentorskiej na takim poziomie, jaką Państwo w ramach swojej fundacji oferujecie. Co jest istotne, żeby otwierać przede wszystkim przed młodymi ludźmi, czy pokazywać im różne perspektywy życia, z którym za chwilę się będą musieli zmierzyć.
W sumie zachęciła mnie możliwość poznania nowych osób z całej Polski, wysłuchania historii osób doświadczonych, których ścieżki kariery nabierają tempa.
Mentoring olimpijski pozwoli mi podnieść swoje kwalifikacje i doświadczenia oraz pozwoli mi poszerzać swoje horyzonty wiedzy.
Mogłam zobaczyć, jak wygląda szkoła od środka, jakie są różne możliwości również pracy podczas studiów.
Mnóstwo świetnych osób, które poznałem, a także wiedzę merytoryczną przekazywaną przez mentorów zarówno pierwszego, jak i drugiego dnia. Dużo ciekawych informacji, które powszechnie nie są dostępne.
Mamy nadzieję, że Mentoring Olimpijski stanie się szansą dla młodych osób i będzie ważnym elementem na drodze ich dalszego rozwoju.